W tym filmie zajmiemy się woskowaniem. Pokażę Wam, jak woskować i zobaczycie, jaki jest efekt. Zakupiłem taki wosk barwiący, ale bezbarwny. Lubię naturalne drewno. Tak. Woski można ogólnie nakładać na wszystko, na pomalowane drewno, na surowe, bejcowane, ale nie odwrotnie. Jeżeli już macie wosk położony, nie możecie na wosk malować, bo Wam nie przyjmie. Do woskowania zalecają taką oto wełnę stalową 000. Jak najdrobniejsza, żeby nie robiła rys. Wytestujemy przy okazji, jak to się sprawuje. Nabieramy sobie wosku i smarujemy cienkie warstwy wzdłuż słoi. Zrobię to na kawałku deski, tutaj mojej sosnowej, żeby później było widać efekt. Wzdłuż słoi lekko okrężnymi ruchami. Jak widać, nakładam ten wosk i nabiera już koloru. Według producenta tego wosku musimy odczekać do wyschnięcia od 2 do 4 godzin, aby przejść do polerowania. Nakładamy warstwę cienką, żeby nie było rys. Lepiej cienką parę razy niż jedną grubą raz. Minęły 4 godziny. Wosk już jest suchy. Widać już po pierwszej warstwie lekki połysk na tym kawałku, którym robiłem. Tutaj mamy taki bardziej matowy. Teraz wezmę to, wypoleruję. Kupiłem taką frotkę na wkrętarkę i do dzieła. Dobra, wypolerowałem już. Teraz nałożymy drugą warstwę, tak jak pierwszym razem. Bierzemy wosku i wzdłuż słoi wcieramy okrężnymi ruchami. Po naniesieniu wosku odkładamy na kolejne 4 godziny. Podsumowując, tak wygląda kawałek po nałożeniu 3 warstw i wypolerowaniu. Tutaj widzicie efekt, odtąd woskowałem. Jest połysk widać i głębię wydobytą tutaj słoi, a tu jest kawałek niewoskowany.
Do nakładania wosku fajnie sprawdziła się ta wełna stalowa. Cała paczka kosztowała mnie jakieś 10 zł, także nie jest to duży wydatek. Wosk też świetna sprawa. Do polerowania natomiast ta frotka była jak dla mnie za miękka. Ciężko było polerować to. Użyłem dlatego filca. Myślę, że jest to lepsze rozwiązanie do polerowania wosku. To by było na tyle dzisiaj. Także prosta sprawa i bardzo polecam. Do zobaczenia.